Aby uruchomić DeepSeek lokalnie na swoim komputerze, wejdź na stronę l m studio kropka a i i pobierz L M Studio na swój komputer. Ja wybieram wersję dla Windowsa, ale ty wybierz wersję dla swojego komputera. Ok, uruchamiam instalator. Instaluję według swoich preferencji. Uruchamiam L M Studio. Skipuję onboarding, zaraz będę się zastanawiał, dlaczego to nie działa i dlaczego nie umiem czegoś zrobić. Absolutnie zawsze tak robię. Klikamy ikonę lupy po lewej stronie, a w wyszukiwanie wpisujemy R jeden. Teraz widzisz listę modeli możliwych do zainstalowania. Jak widzisz, różnią się one od siebie wielkością. Czym większy rozmiar, tym więcej sygnałów zawiera ten model i tym lepsze odpowiedzi będzie udzielał, ale potrzebuje również mocniejszego komputera. Jak widzisz, ja już widzę informację, że mogę sobie hech, co najwyżej pomarzyć. Dobra, nie ten, nie ten, nie ten. O, ja sobie wybiorę ten, który potrzebuje niecałych dziewiętnastu gigabajtów. Co? Ile? Dobra, wystarczy, że teraz poczekamy sobie sto sześćdziesiąt lat. Ok, model został zainstalowany, klikamy Load Model. Na górze widzę, że mam wybrany, zainstalowany przed chwilą model. Co jest Windows? Dlaczego znikają ci ikony? Dobra, sprawdźmy, czy to działa. Aczkolwiek na samą myśl o wpisaniu promptu mój komputer zaczyna klękać. No cóż, okazuje się, że mój komputer na i siódem z dwunastogigabajtowym R T X-em trzydzieści sześćdziesiąt i trzydziestoma dwoma gigabajtami ramu D D R pięć nie może konkurować z chińską chmurą. Dziwne, sprzedawca na Allegro mówił co innego. Trwa to tak długo, że całkowicie traci sens. Więc musisz mieć niezłego bzika na punkcie prywatności albo mieć coś do ukrycia. A ja wiem, że masz coś do ukrycia. Nie pytaj skąd, ale wiem. Myślał trzy minuty i dziesięć sekund. Niby długo, ale to i tak lepiej niż ja na matematyce w ogólniaku. Czy marzysz o większej kontroli nad swoimi danymi i lepszym wydajności? Mhm. No cóż, jak widzisz, wyszło totalnie okropnie i nie ma sensu tego robić na tak słabym komputerze jak mój. Natomiast pokazuję to jako ciekawostkę, a na zakończenie zapraszam na swojego Instagrama, do którego link znajdziesz w opisie. Elo!